Every day I'm shuffling.
All day, all night,
Dziś, 1 czerwca, odbywa się święto szkoły. Można porozmawiać z osobami uprawiającymi najróżniejsze zawody.
To było już chyba z 10 lat temu. Udało mi się dostać do programu Agent i miałem to szczęście, że ta edycja, to była trzecia już edycja Agenta, odbywała się w Portugalii i między innymi w programie wśród zadań był również skok spadochronowy, także mi to bardzo, bardzo pasowało. No przede wszystkim fantastyczna przygoda, bo no jest to niepowtarzalna szansa na doświadczenie takich rzeczy, które no, dla przeciętnego człowieka są, no jeżeli nie w ogóle niedostępne, to trudno dostępne, bo jakiś zjazd na linię z tamy wysokiej, czy mieliśmy też taki bardzo fajne zadanie, zejście z wysokiego wodospadu, na takich oczywiście zabezpieczonych linach, ale jednak wrażenie i uroda tych miejsc były fantastyczne. Także miałem cały miesiąc w Portugalii wypełniony praktycznie po brzegi, dzień za dniem, jakieś nowe przygody, nowe zadania, fantastyczni ludzie.
Czyli zafundowało mi TVN piękny urlop.
Pana największą pasją jest spadochroniarstwo. Długo pan się tym zajmuje?
Zajmuję się tym od 16 roku życia, natomiast miałem dość długą przerwę, no, spowodowaną i zdrowiem, i innymi ważnymi rzeczami w życiu, jakie przyszło mi robić. Natomiast wróciłem do spadochroniarstwa i obecnie mam uprawnienia już zawodowe, instruktorskie i jestem tandem pilotem.
Serdecznie dziękujemy.
Tego typu kombinezonów używa się do innej dyscypliny, tak zwany free fly, gdzie spada się przeważnie głową do dołu, czasami nogami do dołu, po prostu w przeróżnych pozycjach, po to, żeby uzyskać tak jakby większą przestrzeń do wykonywania ewolucji. Wtedy skoczkowie względem siebie mogą się znaleźć nad sobą, poniżej, z boku, w trzech wymiarach. W tym relatywie tylko praktycznie w jednej płaszczyźnie się poruszali i zmieniali konfigurację. Oczywiście to nie jest wszystko, ale to są takie podstawowe dyscypliny spadochronowe.
Ale szkolimy nurków. Szkolimy nurków, bardzo siermiężnie szkolimy nurków. Ci są już wspaniale wyposażeni w ubrania, które no, rwały się bez przerwy i praktycznie niewiele wnosiły ciepła, ale już było lepiej, bo nurek był ubrany. Najczęściej nurkowania w tamtych czasach wyglądały w ten sposób, że nurkowie nurkowali bez niczego. W jakiej wodzie? No trochę cieplejszej niż dzisiaj, ale w wodzie, która do głębokości 8-9 metrów miała temperaturę 16-17 stopni, a na 20 metrach już miała 4 stopnie. 4 stopnie, proszę Państwa, to jest tak raczej.
A tutaj odbywa się konkurs plastyczny. Ciekawe, która klasa wygra.
Oczywiście wiadomo, że
Zerknijcie na rmf.com.pl, tam możecie wygrać
Macie kierowniku, ktoś korektor?
Albo może jeszcze.
Ile masz? Ile właśnie się zmierzyła? Ty jej nie idzie.